Welcome to the Koszmar in the Diablo y, dwa. No i Dos Diablos.
Piękny, piękny wstęp. <laughs> Tak, lecimy na koszmarze, tu już nie ma pierdalania się.
<laughs> Jest. Ta. Jak widzicie.
Chodź przy ścianach.
Strzeżcie się, sługi zła.
No, nawet mój paladyn powiedział, że oczyści tę dzicz.
I, i jesteśmy w siedlisku zła. E, znaczy idziemy do siedliska zła, a nie jesteśmy.
Chodź tutaj, ej, upadli. Stęskniłem się za wami. Tak naprawdę to ich nienawidzę.
O, teraz te szakale ten. Mogę ubijać ich, nie?
Hm. No, masz zamysł tam takie...
Come on.
Masz power.
Teraz żaden pedał mi nie straszny. Jest, siedlisko. I...
Jezu, te zombiaki są całkiem mocne. Masz już siedlisko? I czempion.
O, czekaj, bo boss. O kur, o kur.
Okaleczenie gwiazdy.
O kur.
Masz małe odporności, więc uważaj.
Pieprzony pedał.
A ja też zaraz tutaj jeszcze padnę. <laughs> Widzicie, ludzie? To jest już ostro.
A chują mnie cwele. Kryształowy miecz do dupy? Nie, do buzi. Jebany mnie od...
Jeszcze grzmot grzechu jest.
Gdzie?
Tutaj biję go.
O, w dupę. Ha!
Ładnie, a jak exp leci, człowieku.
Exp leci, nie? Życie też leci. A cię biją.
<laughs> Jeszcze mi, jeszcze mi manę wyssały.
<laughs> Człowieku, to już mi się podoba. Chodź do siedliska zła, ale tam nas wydyma... Yy, znaczy ten.
Jest dupcą.
Co ty? Ale z Durielem teraz się pobawimy i z innymi bossami.
Oj, gwałt będzie tutaj niezły.
To miejsce
Gwałt?
A patrz, nekrofilia, nekrofilia tu się kłania.
oznacza kłopoty.
Możemy wydupcyć.
To będzie ostre dymanie po dupsku i...
Dobra, skończmy ten temat w ogóle.
Dobra, kurwa mać. Idą cwele.
Padły. Gdzie są?
Dawaj, dawaj.
Zaraz ciebie będą cwelić.
Ale exp leci jak... Sza... O kurwa.
Dobra, padły.
Czekaj, bo ten pedał ten wskrzeszę. A trzeba wszystkich zabić.
No, ja idę, ja idę zabić tego szamana, ty, ty się zajmij tymi pachołkami.
O, zajebiście.
To dla ciebie zostawiam takie pionki zwykłe.
Kurwa, gówno same.
No, tutaj jeszcze się nie spodziewajmy w pierwszym akcie jakichś wielkich, potężnych przedmiotów, chociaż pochwal się swoim nowym pasem. Jaki jest...
Co ty pierdolisz? Zawsze może być coś fajnego.
No, mówię ci, pochwal się swoim pasem.
Nie otwieraj tego gówna, bo widzisz, tylko tracisz życie.
Pochwal się pasem, pochwal się pasem.
Pochwalić się?
Hmm?
Lukajta. sześćdziesiąt do życia, jakby ktoś nie widział. Obrona pięć, ale sześćdziesiąt do życia, ja pierdolę.
Czyli to jest całkiem dobry.
To jest moc. Ogólnie to takie...
Co, śmiesznie, to śmieszniejsze, kupił go u Chelsea w sklepie za tysiąc złota. Więc opłacało się.
Gin szmato mało.
Mam nadzieję, że mnie nie przerywa, bo ostatnio...
Nie, nie, teraz normalnie.
To dobrze. Ej, jaśnie, jaśnie,
Włączyłeś pornos.
Nie mogę już nic.
jaśniejąca kula, no wyłączyłem, już stwierdziłem, dobra, co odpuszczę dzisiaj. Wyłączę te ściąganie.
Eee, zoba- bym zobaczył te gówno, ale chuj.
<laughs> Aha, to niezła argumentacja.
Ło, ale się to przeteleportowałeś. Przeteleportowałeś. Monstrualna bestia. Przelatują.
Czekaj, bo pionę. O, piorunek poszedł i level. To jest Diablo, czujesz to?
Nie, jeszcze levela nie mam. Oj, tu jest gorejący trup. Uważaj, bo zaraz cię otoczą. Walnij tam im.
Niech ssają parówy pedały.
Kiełbaski.
Ty, co tam jest? Zombie.
Gorejący trup. Który ma widmowe uderzenie. I zaraz mnie zabije. <laughs> Nie no.
Czekaj, bo tutaj też szmaty trzeba z...
Zaraz, zaraz zabiję tego trupa. Chyba że on mnie zabije. Dobra, wygrałem tą bitwę.
Trójząb!
Po co ci trójząb?
O, w dupę. Ktoś mi podpowiedział, a nie wiedziałem tego, szczerze mówiąc.
Chcesz sobie go wsadzić? Że co?
Podpowiedział mi o tym, że y, shiftem w inwentory wciskam na miksturkę i wpada mi do pasa.
Jestem przeciążona.
Wow.
E,
<laughs> To widzę, że protip.
Nie mogę nieść nic więcej.
no co ty, ja, nie, ja nawet nie wiedziałem.
Protip ktoś ci dał. Dobra.
dwadzieścia do many i dwa do tego.
Spadłem. Hmm. Czekaj, czekaj, bo ja sobie ja się ulepszam dopiero.
To tam, wiesz, exp leci jak szalony, trzydziesty drugi level.
Co ja wiem?
Ma...
Monstrualna bestia.
Bij tą małpę. Na którym skończymy levelu?
Nie wie.
czterdziestym, sześćdziesiątym? Yy, tak, czterdziestym, pięćdziesiątym.
sześćdziesiąty chyba skończymy koszmar. sześćdziesiąty level. Można trochę więcej, będziemy mieli.
Talizman, słyszałeś talizman?
Mniejszy talizman, który będzie mój.
Kurw.
Peszek. Cztery domany, chcesz go?
Nie.
A, to si. Nie wiem, dlaczego to powiedziałem.
Nie. Dobra, potworków już jest mało.
O, duży talizman, duży talizman.
Ta szmata mała mnie bije pedalska.
Duży, duży talizman wyleciał. Ale, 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 ale. Gówno.
Byś ich pobił, a nie.
No nie, tam się trochę ten myślałem. O! Światło nas, światłość nastąpiła.
Rozpierdoliliśmy wszystkich.
Dobra, chodź teleportem.
E, wspominałem o tej osobie, zes... przepraszam, że zapomniałem o, o niku jego, ale on będzie wiedział, napisze komentarz w swoim życiu.
Ta jaskinia została oczyszczona ze zła.
No, powiedz, że to ja ci napisałem, frajerze, a ty tego nie wiedziałeś.
Ta, ta gówno prawda.
Tak ci napiszę pewnie. Na, napisz, nie wiem, nie wiem, kto to napisał, ale napisz tak mu.
On, on wie, o kogo chodzi.
Pociśnij mu, dobra.
Dobra, nie wiem, co ty tam pierdoliłeś do mnie, ale... Ty, nie ma Deckarda Kane'a.
Nie. No bo dopiero musimy go uratować. Co? Wiesz, on go jeszcze tutaj nie ma.
Spierdalaj.
Okej.
Znaczy, to mówiłem do różdżki.
Okay. <laughs> Mówiłem do różdżki. O, killer.
Yeah. I teraz kolejną szmatę, którą musimy ubić.
To będzie krwawa orlica.
Klik, klik, klik. Nie mogę. Dobra, kończymy odcinek na rozpierdolu.
Hej.